Cześć kochani, jesteśmy w trakcie eventu charytatywnego, który organizujemy wspólnie z Fundacją Conlea for Kids i Response Institute oraz, oraz Civil Response, którego celem jest zebranie środków na pomoc dzieciom, które uległy wypadkom komunikacyjnym, na ich powrót do zdrowia i szybką rehabilitację. W trakcie tego eventu uczyliśmy dwunastoosobową grupę osób pierwszej pomocy z elementami medycyny pola walki, uczyliśmy obsługi broni krótkiej i długiej oraz przekazywaliśmy wiedzę weteranów, którzy zdobywali swoje doświadczenie na wschodzie w kontekście obsługi dronów i użycia nowoczesnych technologii na współczesnym polu walki. Wszystkie trzy dni były bardzo intensywne, ponieważ snu było mało, za to działania było dużo.
Marek, zajmuje się I T. Przyjechałem na to szkolenie po aukcji pomocy dzieciakom Rafała Sonika z I T M T. Świetne szkolenie. Szczerze mówiąc, przyjechałem tutaj i pomyślałem sobie, że postrzelamy, natomiast jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo fantastycznej wiedzy, umiejętności opanowania, działania w warunkach stresu, zmęczenia, posługiwania się bronią. Rewelacja.
Cześć, Michał, zajmuję się prowadzeniem zespołu inżynierów w Krakowie. Przyjechałem tutaj, bo wziąłem udział w aukcji. Głównie przyciągnął mnie samochód terenowy i, i stare Porsche. Pistolety były dokładką, ale po tych trzech dniach to, to było to. Osobiście uważam, że każdy takie coś powinien przejść. Buduje świadomość tego, czego nam brakuje, czego się powinniśmy uczyć. Nie chcę powiedzieć, że każdy powinien kupić broń, ale każdy powinien jej przynajmniej raz na jakiś czas dotknąć i mieć świadomość, co to jest, jak tego użyć, bo nigdy nie wiesz, co cię czeka za dwa dni.
Przekazywanie wiedzy na temat zagrożeń współczesnego świata i nauka umiejętności, które pozwalają się temu przeciwstawić, jest naszą misją w Civil Response i Response Institute. W momencie, w którym możemy to połączyć z akcjami charytatywnymi, dzięki którym najmłodsi mogą powrócić do zdrowia, jest wartością bezcenną. Zapraszamy do współpracy.